Dzień dobry, witam Was serdecznie, Australia oczami Asi. I na Waszą wyraźną prośbę nagrywam osiedle, na którym mieszkam. Tu przed chwilą był mój dom. Tu jest ulica, na której mieszkam. To, yy, tutaj stały śmietniki, <laughs> dlatego że to był dzień, kiedy śmieci wywozili. Słuchajcie, to, to osiedle raczej niczym się nie różni od innych osiedli. Jest bardzo typowe. Zobaczcie, tutaj chciałam Wam pokazać takie dosyć duże kanały, które są, bo jeżeli tutaj woda, deszcz pada <laughs> i wiecie co, nic nie widać, nieraz są takie deszcze, że nic nie widać na wyciągnięcie ręki. Zobaczcie, domy się tak naprawdę różnią od siebie, każdy dom jest inny. O, tu jest znowu ten kanał, który następna tą wodę zbiera, jak bardzo deszcz pada. Zobaczcie, tam nie było u mnie chodników. Tu jest taki mały chodniczek, żeby przejść na drugą stronę. Nieraz są te chodniki, nieraz ich nie ma. Tak naprawdę to jest bardzo, bardzo różnie. Zobaczcie, domy są generalnie parterowe, ale również piętrowe też się zdarzają. Ta droga, która teraz, którą teraz idę, po prawej stronie ona ma plac zabaw, który Wam kiedyś pokazywałam. I ta droga, tą drogą będę szła do takiego małego centrum handlowego na naszym osiedlu. E, trochę przyspieszyłam, <laughs> jak widzicie, tą moją podróż, ponieważ nie chciałam Was absolutnie zanudzać. Jest przystanek autobusowy tutaj. E, no nie ma tłumów. <laughs> Wszyscy generalnie jeżdżą samochodami. I tutaj jest chodnik. E, także ja mogłam sobie spokojnie z dziewczynami po tym chodniku iść. Mniej więcej do centrum tego handlowego mamy około piętnastu do dwudziestu minut na piechotę. To są domy jeszcze do wynajęcia, one zostały niedawno zbudowane. Zresztą moje osiedle w ogóle jest to osiedle, słuchajcie, bardzo młode. Ono ma, domy mają tutaj maksymalnie trzy lata. Bardzo mi się to osiedle podoba. Jest na nim cisza, spokój. No może teraz widzicie, że są roboty <laughs> drogowe, więc może nie aż taki spokój. Ale faktycznie bardzo dobrze się tutaj mieszka. Powiem Wam, że nie wiem, tutaj robią jakieś rury kładli, kiedy ja szłam wtedy do sklepu, ale faktycznie starałam się Wam nagrać całą drogę. Bardzo duże ronda są, nie wiem, czy tam założyć po prawej stronie, a na wprost macie szkołę i boisko szkolne. Bardzo, bardzo duże. Te szkoły naprawdę mają ogromne boiska. To są w ogóle ogromne powierzchnie, więc wszystkiego, <laughs> więc boiska też są duże.
Moje osiedle nazywa się Belvista, więc co po chwilę będą gdzieś tam informacje na ten temat. E, Także idziemy sobie cały czas prosto wzdłuż e, szkoły. Chcę Wam zwrócić uwagę na to, że ludzie tutaj raczej nie chodzą piechotą. <laughs> To tak jak w Stanach chyba, słuchajcie, ludzie po prostu jeżdżą samochodami. Także ja tutaj nie spotkałam chyba nikogo na swojej drodze. Może kiedyś idąc do sklepu jedną albo dwie osoby minęłam. Dla nas z Przemkiem wieczorem jest to fan- fantastyczny spacer, dlatego że jest strasznie upalnie. Wieczorami mamy dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy stopnie, więc naprawdę taki spacer jest dla nas przyjemnością. Chciałam Wam pokazać tą roślinność i różnorodność tych domów mijanych co jakiś czas, ale mm, tak naprawdę chciałam Wam pokazać, jak wygląda centrum i w ogóle droga tutaj. Prosicie mnie o to, pisząc do mnie, więc mam nadzieję, że będziecie zadowoleni z tego filmu. Po lewej stronie zaczyna się przedszkole. To jest jedno z dwóch przedszkoli bardzo blisko nas. Tu są takie domki drewniane, które tam widzieliście, tam są papugi, które dzie- dzieci karmią te papugi, takie wielkie papugi. Są place zabaw tutaj u dzieci i to nie jeden, a dwa albo nawet trzy. Jest bardzo kolorowo. W tej chwili dzieci nie było na placu zabaw, yy, dlatego że one były w budynku. To była chyba yy, pora obiadu. Dość duże ronda i widzicie, te ronda generalnie są obsadzone jakimiś yy, roślinami. Po lewej stronie cały czas ciągnie się ten płot szkoły. To jest szkoła chrześcijańska. Są różne religie chrześci-, chrześci-, odłamów chrześcijaństwa tutaj w tej szkole. Jest to bardzo dobra prywatna szkoła. Ym, chyba miesięcznie kosztuje ona około trzystu do czterystu dolarów. Ma dosyć wysoki poziom. Po pra-, po lewej stronie cały czas jest ta szkoła. Ona jest naprawdę, zajmuje bardzo dużo powierzchni. Ja specjalnie Wam nagrałam, tu są różne informacje dotyczące szkoły. Przy każdej szkole są takie informacje. Natomiast chciałam Wam pokazać, ile było wtedy stopni i na którym zdjęciu jest pokazane, że było trzydzieści stopni w tym dniu i wtedy, kiedy idę. Po lewej stronie cały czas ta szkoła, a po prawej stronie jest park, który kiedyś Wam nagrałam z dwoma, y, czarnymi łabędziami. Widzicie, to jest ten park. Ja nie chcę jeszcze raz go pokazywać, ponieważ ja już go kiedyś Wam nagrałam, więc nie chcę się powtarzać, nie chcę być po prostu nudna.
Słuchajcie, piękna pogoda, cały czas jak widzicie. Po prawej stronie stoi rząd samochodów, ponieważ y, to była też godzina, kiedy rodzice przyjeżdżali, y, chyba to było tak po, po swoje dzieci, dlatego tyle samochodów y, stało na poboczu. No tak, to nie jest, słuchajcie, tak jak w Anglii, że samochody przepuszczają osoby, które chcą przejść. <laughs> Tu trzeba poczekać na swoją kolejkę. Znowu rondo obsadzone różnymi roślinami, to jest takie charakterystyczne tutaj. I jest tutaj to centrum. Ja Wam pokażę o miejsca dla rowerów, pokażę Wam, co tutaj jest. Tu jest taka, e, powiedzmy, tawerna, w której można coś zjeść, e, nie, napić się również, jeżeli macie ochotę. Jest niesamowita roślinność. Zobaczcie, tutaj wszędzie, wszędzie jest posadzona piękna roślinność. Wszystkie prawie parkingi, przynajmniej tak się starają tutaj, gdzie są sklepy, są generalnie zadaszone, mają cień, bo naprawdę u nas jest bardzo gorąco, więc żeby tych ludzi już nie męczyć tym upałem, to właśnie porobione są takie zadaszenia. To jest apteka. W naszym centrum jest yy, takim małym handlowym jest apteka. Ta apteka sprzedaje wszystko, zobaczcie, i papier toaletowy, i środki czystości, i czapki, kapelusze na lato, klapki, ręczniki w środku. Tu jest I G A, nasz sklep. Obok, tak jak wam mówiłam, Woolworthsa, Colesa, Aldiego, czwarta, czwarta jakby siła <laughs> taka spożywcza. Tak mniej więcej wygląda ta apteka, ona jest dosyć duża. Oczywiście realizują również recepty. Jest tutaj <clears throat> przychodnia lekarska, jak widzicie. I jest fryzjer również tutaj. Ja nie chciałam tak za bardzo, słuchajcie, nagrywać, bo tam ludzie siedzieli. Tutaj jest piekarnia. No to naprawdę to nie jest nasze pieczywo polskie. <laughs> Umówmy się. Tutaj jest po lewej stronie, zaraz będziemy mijali, jest kosmetyka, do której ja chodzę. Gabinet kosmetyczny. Tutaj można zjeść pizzę albo zamówić jakieś jedzenie na wynos, ale to jest otwarte od godziny chyba siedemnastej.
Macie sklep alkoholowy, drive-thru, czyli możecie podjechać samochodem. Tam z tyłu jest ten park, park, gdzie były czarne łabędzie. Tu jest jakiś ptak, o którym ja nie mam zielonego pojęcia, co to jest za ptak. Ale tak mi się spodobał, że postanowiłam dla Was go nagrać. Dziękuję Wam bardzo. Do następnego razu. Wysyłam wszystko, co najlepsze. Pa, pa.